Cześć. Ostatnio częstotliwość wrzucania filmów jest tutaj u mnie dość wysoka, ale powiem Wam szczerze, że akurat tego konkretnie dzisiejszego wideo w ogóle nie było w planach. Tyle, że mam wrażenie, że tak dobrze nam się rozmawiało z Wojciechem Cyganem, że tak niewiele jest tam lania wody, a tak dużo fajnych i konkretnych informacji, że po tym jak skończyliśmy nasze połączenie na Zoomie, siadłem na spokojnie i sobie pomyślałem, no kurczę, szkoda tego materiału, po prostu szkoda. Rozmowę umówiliśmy po to, by wywiad ukazał się w Interii w formie spisanej, ale zawsze po spisanych wywiadach mam sporo zapytań, czy będzie też na kanale, więc po prostu go wrzucę, bo a nuż jako taki podcast się po prostu sprawdzi. Tym bardziej, że o Rakowie, tak stricte o Rakowie, nie o Marku Papszunie, po prostu dawno nic nie było. A Raków w erze post-Papszun i z obietnicą nowej, bardziej ofensywnej i piłkarskiej wersji w erze debiutanta w Ekstraklasie, czyli Łukasza Tomczyka, wydaje się być tak top trzy, no w najgorszym wypadku top pięć fabułą do śledzenia na wiosnę. Raczej unikam tutaj wywiadów z Zooma, bo wolę pojechać i nagrać coś w terenie, jak niedługo zrobię to kilka razy pewnie w Belek, ale kto wie, może i ta formuła się przyjmie. W sumie jestem na etapie testowania różnych rzeczy, bo czuję, że pozwoliliście mi wskoczyć na fajną falę i wszystko jakby zaczęło nabierać tempa. No ale dobra, nie przedłużam. Wojciech Cygan na kanale Przemysław Langier o różnych rzeczach. O odejściu Piotra Obidzińskiego, o cenie za Brunesa, o planach transferowych, o różnicach między Papszunem a Tomczykiem, też o tym odejściu Papszuna no, musi być też. No i o tym, czy Raków ma szansę być samowystarczalny, czyli bez pompowania w niego pieniędzy przez Michała Świerczewskiego. No w sumie będzie też o tym, czy Michał Świerczewski pompuje dużo i gdzie Raków pod tym kątem, czyli pod kątem przychodów ze sponsorów, jest na mapie naszej ligi. Generalnie sporo tego, ale gdyby nie było sporo, to po prostu bym tego wywiadu nie wrzucił. Czołóweczka i jedziemy z rozmową, a wy dajcie znać, czy od czasu do czasu, gdyby było coś fajnego, warto taki wywiad z Zooma wrzucić. Od kiedy było jasne, że dojdzie do zmiany prezesa w Rakowie?
Tak naprawdę od kilku dni wiedzieliśmy, jaka jest decyzja po rozmowie Piotra Obidzińskiego z Michałem Świerczewskim. No i potem jakiś czas później ja spotkałem się z Michałem i dostałem propozycję, żeby tymczasowo podjąć się tego zadania, żeby poprowadzić klub przez jakiś czas, jakiś okres czasu. Zobaczymy, jak długi, ale, ale no, myślę, że to kwestia kilku miesięcy i będę raczej wracał do Rady Nadzorczej, o ile oczywiście Michał Świerczewski będzie tego chciał.
Było to dla Was jakoś bardzo zaskakujące, ta decyzja prezesa dotychczasowego?
Na pewno, na pewno w jakiś sposób tak. No, zawsze informacja o tym, że, że, że odchodzi prezes i składa rezygnację, jest w jakiś sposób zaskoczeniem, że się dzieje w takim tempie jak, jak tutaj. Ona od tej rozmowy do, do tych zmian, to, to tak naprawdę jest kilka dni, jeszcze w międzyczasie okres świąteczno-noworoczny, więc, więc tak naprawdę ten okres był bardzo, bardzo krótki i to tempo było dość duże.
A czemu właściwie mówimy o tymczasowości, jeżeli chodzi o, o pana stanowisko? Czy, mm, nie wiem, jaki jest profil idealnego prezesa w Rakowie, że, że w przypadku pana mówi się o tymczasowości?
No, tymczasowości mówimy dlatego, że tak rozmawiałem z właścicielem, że damy sobie chwilę czasu na to, żeby poszukać takiego docelowego modelu, jak miałby funkcjonować skła-, zarząd, w jakim składzie, w jakim formule, być może osobowej, jeżeli chodzi o ilość członków e, zarządu, więc to jest taki etap, na którym, w którym Michał chce się zastanowić, przemyśleć. Zobaczymy, jakie będą wnioski po tym etapie. Może, może być tak, że, że zostaną dokonane jakieś gruntowne, bardzo duże zmiany, może w ogóle przeformatowany zostanie dwuosobowy zarząd. Zobaczymy. No, na dzisiaj to jest rozwiązanie tymczasowe w tym znaczeniu, że zostało wprowadzone dość nagle i dajemy sobie od razu, mówimy o tym, że dajemy sobie czas na to, żeby zastanowić się i przemyśleć, jaka ta formuła w przyszłości ma być, jaka ona ma być najlepsza.
Ja, ja próbuję sobie w głowie ułożyć tę strukturę. Czy można tak w skrócie powiedzieć, że z Piotrem Obidzińskim zamieniliście się miejscami, jeśli chodzi o władzę w Rakowie?
Trochę tak, trochę nie. To znaczy, jeżeli byśmy spojrzeli funkcyjnie, to faktycznie ja przejąłem funkcję prezesa, Piotrek wskoczył niedokładnie na moje miejsce, ale powiedzmy na funkcję wiceprzewodniczącego Rady Nadzorczej. Z punktu widzenia formalnego pewnie bardziej tak, z punktu widzenia takiej e, życia codziennego pewnie bardziej nie, dlatego że ja będąc przewodniczącym Rady Nadzorczej byłem e, takim przewodniczącym, który pojawiał się na co dzień w klubie, był raczej e, aktywny, w wielu tematach gdzieś tam zaangażowany, funkcjonujący w pewnym takim bieżącym, bieżącej działalności klubu. Z Piotrek, z tego co wiem, będzie raczej stricte wiceprzewodniczącym Rady Nadzorczej jako organu kolegialnego, który e, zgodnie z zapisami kodeksu spółek handlowych służy e, nadzorowi i kontroli w, wewnątrz spółki, więc zakładam, że jeżeli chodzi o poziom zaangażowania, będzie to inne zaangażowanie, natomiast formalnie można powiedzieć, że w jakiś sposób tak, taka zamiana została dokonana.
A jak, jaka jest właściwie w praktyce różnica między prezesem a władzami Rady Nadzorczej? Bo ja się na tym zupełnie nie znam.
Praktyka jest taka, że no zarząd jest od zarządzania, czyli od takiego bieżącego funkcjonowania danego podmiotu, od tego, żeby dbać o, o tą codzienność, o to, jak wygląda na co dzień funkcjonowanie danego podmiotu. Natomiast Rada Nadzorcza jest to organ, który co do zasady i tak jest w zdecydowanej większości podmiotów, jest organem, który zbiera się raz na jakiś czas, dokonuje pewnych ustaleń, być może jakichś kontroli, jakichś ustaleń strategicznych, nadzorczych, a nie zajmuje się takim bieżącym funkcjonowaniem i bieżącym działaniem podmiotu.
Ja sobie tak myślę, było, było ostatnio u was głośno i, i dosyć dużo się mówiło o, o sprawie Marka Papszuna, wiadomo. I pan w Meczykach bodajże powiedział, że Michał Świerczewski załatwiał tą sprawę panem, nie, nie prezesem. I się zastanawiam, czy, czy to nie wynikało z tego, że był taki brak miłości między prezesem a, a byłym już trenerem.
Ciężko się wypowiadać na temat czyichś uczuć, nie? I rozmawiać o tym, czy była miłość, czy, czy jej nie było. Bardziej wydaje mi się, że Michał wskazał mnie do, jako osobę kontaktową, także z uwagi na to, że dłużej znam się z Markiem, to jasne. A dwa, mam, wydaje mi się, to nie jest jakaś wielka tajemnica, lepsze relacje z władzami Legii Warszawa.
A, a tamta, nie, obiecuję, nie będę ciągnął tego wątku, to, to jest ostatnie pytanie w, tym, w, tym, w tym wątku, natomiast e, tamta zimna relacja między Piotrem Obidzińskim a Markiem Papszunem, bo to chyba nie jest jakaś wielka tajemnica, była jakoś odczuwalna w codziennej pracy?
Ja nie nazwałbym z mojego punktu widzenia tej relacji zimną. Ona była w jakimś stopniu profesjonalna, to nie była pewnie bardzo zażyła relacja, taka jaką można mieć po kilku długich latach wspólnych sukcesów. Na pewno to nie była relacja na poziomie relacji Michała Świerczewskiego z Markiem Papszunem, natomiast pewnie nie nazwałbym tego zimną, raczej profesjonalną, może chłodną, o, może, może chłodną w tym znaczeniu, jeżeli byśmy tą temperaturę mieli gdzieś uporządkować, ale nie, raczej, raczej nie nazwałbym tego w ten sposób i nie szukam tutaj jakiegoś drugiego absolutnie dna w tej historii.
Od Legii dostał pan już jakieś kwiaty lub jakiś upominek za, za szczęśliwe doprowadzenie tych negocjacji do końca? Szczęśliwe z punktu widzenia Legii?
Mam dostać, jak awansuję do europejskich pucharów w tym sezonie.
O proszę, no to, no to jest...
Nie, żartuję, nie, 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 bo jeszcze pomyślał, że się w jakiś tam sposób napraszam. Nie, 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 nie mamy żadnych ustaleń poczynionych, aczkolwiek mam wrażenie, nawet może nie wrażenie, ale jakąś taką wiedzę, która, która jest na, po tych ostatnich tygodniach czy miesiącach, że mój udział w jakimś stopniu pomógł w zamknięciu tej sprawy.
To wracając już stricte do, do Rakowa i zostawiając temat Marka Papszuna ograny na wszystkie sposoby w ostatnich miesiącach. Transfery będziecie finalizować na obozie w Turcji, to też nie jest wielka tajemnica. Celujecie w dwa, trzy ruchy, jak to będzie wyglądać?
No nie jest tak o tyle też wielką tajemnicą, że w chwili obecnej drużyna jest w samolocie i, i raczej już nikt tam do, do, do niej nie dołączy przed, przed samym obozem. Natomiast myślę, że tak, że jeżeli chodzi o liczbę, to nie chcę deklarować, że dwa, trzy, bo może się okazać, że będą cztery i ktoś powie, że, że wprowadzałem w błąd, ale nie spodziewam się wielkiej rewolucji. Mamy zbudowaną kadrę, mamy zawodników, którzy po większych albo mniejszych urazach wracają albo ma, będą wracać w najbliższym czasie. Więc na, na dzisiaj raczej takiej liczby się spodziewamy, ale pamiętajmy, że, że zawsze jest ilość transferów jest pokłosiem też tego, co się wydarzy w kwestii transferów wychodzących. Jeżeli by się pojawiły jakieś oferty, dobre oferty satysfakcjonujące klub, to pewnie będziemy myśleć o tym, żeby doprowadzić do transferu, no i wtedy w konsekwencji takiego zdarzenia będziemy musieli myśleć o transferze przychodzącym.
Ile dziś jest ofert w takim razie za piłkarzy Rakowa, o ile jakieś są?
Jeżeli mówimy o ofertach, a nie o jakichś pytaniach, zapytaniach i, i tego typu rzeczach, to jeżeli mówimy o konkretnych ofertach dla zawodników pierwszej drużyny, na chwilę obecną nie, nie, nie mówimy o takich sytuacjach, nie mamy takich sytuacji.
A, a zapytań?
Zapytań jest zawsze dużo, no to jest tak jakby pytamy sami w okienku o kilkudziesięciu piłkarzy, więc to, to, to jasne, że agenci też pytają, nie tylko kluby, ale agenci pytają, czy byłaby możliwość, gdyby pojawiła się oferta, albo gdyby przyprowadził takie czy inne środki finansowe, to czy byłaby szansa na transfer. To takie zapytanie to jest codzienność, ale między zapytaniem a konkretną ofertą jest naprawdę bardzo duża przestrzeń. Czasami ona jest mała, ale czasami jest naprawdę bardzo, bardzo duża.
Ty, tych zapytań najwięcej jest o Jonathana Brunesa, czy niekoniecznie?
To też zależy, jak bardzo aktywny jest agent w dużym stopniu, nie? Bo, bo tu nie chodzi o to, że wpływa po prostu faksem, chociaż już faksu pewnie nie ma w klubach, e, jakieś zapytanie, tylko to jest raczej kwestia rozmowy telefonicznej. W bardzo dużej części przypadków to są rozmowy z agentami, bo to agenci pytają, czy w ogóle byłaby możliwość, gdyby pojawiła się oferta z takiego albo takiego klubu, więc to zależy też od aktywności transfera. Natomiast na pewno Jonathan jest zawodnikiem, który wzbudza duże zainteresowanie z uwagi także na liczby, które na jesieni udało mu się uzyskać.
A, a co odpisujecie na takie pytanie, czy byłaby możliwość ewentualnie dogadania się w sprawie Jonathana Brunesa?
Raczej rozmawiamy, jeżeli tak, tak jest, no i mówimy o tym, że jeżeli oferta będzie na satysfakcjonującym poziomie i odpowiednio wysoka i zawodnik też będzie chciał, to będziemy o tym rozmawiać także z zawodnikiem i z jego agentem, więc jakby czekamy na, na poważne propozycje, jeżeli one takie mają być, to będziemy się nad nimi pochylać.
A poważne propozycje da się jakoś w widełkach to ująć?
Poważne propozycje, no każdy, kto patrzy na e, historię transferową Rakowa, wie, że jesteśmy w stanie sprzedawać zawodników za dobre pieniądze. Począwszy od Kamila Piątkowskiego, e, Vladana Ko-, Kowacewicza czy Ante Crnaca. No, na pewno w przypadku Jonathana nie możemy mówić o liczbach, które będą drastycznie w jakiś sposób mniejsze niż te transfery, o których ja mówiłem.
To, to troszkę ciągnę tutaj za język, wiem, ale, ale będę próbował. Bliżej, bliżej wam do mm, wyceny Kamila Piątkowskiego wspomnianego, czy, czy Ante Crnaca?
Tak. Nam zawsze bliżej do wyższej.
Okej, dobra. A co z przyszłością, jak już rozmawiamy o napastniku Imada Rondicia na przykład?
No to jest y, pytanie, które pewnie w najbliższych dniach będziemy musieli na, na, nad tym y, pytaniem mocniej się zastanowić i pochylić, bo chcielibyśmy pewnie doprowadzić do sytuacji, w której zawodnik wróciłby do Kolonii i Kolonia poszukałaby dla niego e, innego klubu, bo mamy wrażenie, czy nawet nie tyle wrażenie, co, co wiedzę, także po rozmowie z nowym sztabem szkoleniowym, że szans sportowo przy jego aktualnej dyspozycji za dużych y, mieć nie będzie, ale to nie jest tak, że go wypychamy na siłę z klubu, zmuszamy do czegoś, po prostu grzecznie czekamy na to, żeby ta sytuacja się rozwiązała, mając na uwadze e, także jego przyszłość. No pewnie dla niego samego byłoby dobrze, żeby znalazł się w środowisku, w którym będzie mógł e, grać dużo, strzelać bramki i ta jego pozycja będzie lepsza niż po tym pół roku spędzonym w Częstochowie.
Co do transferów in, to przechodzicie faktycznie na system pozyskiwania, nie wiem, wolnych zawodników lub dostępnych za niewielkie pieniądze, bo tak troszkę, troszkę tak wynikało, szczerze mówiąc, ze słów Michała Świerczewskiego na, na tej konferencji przy prezentacji Łukasza Tomczyka.
Tak, chcielibyśmy. Oczywiście to nie jest tak, że to absolutnie zamyka jakiekolwiek transfery gotówkowe. Natomiast chcielibyśmy w pewien sposób te lejce po-, przytrzymać i, i rozmawiać o realnych kwotach. No, nam te transfery, a właściwie doniesienia w dużej części o tych transferach, bo one nie zawsze pokrywały się z rzeczywistością, zrobiły też trochę szkody, bo gdziekolwiek się nie pojawialiśmy, to zawsze była ta łatka, że skoro za tego zawodnika zapłaciliście tyle, no to co najmniej tyle musicie zapłacić za każdego. A to nie jest tak, no to Raków jest klubem, który chce się bilansować, który chce rozsądnie podchodzić do wydatków, który wie, jakie ma potrzeby, jeżeli chodzi o poszczególne pozycje. I pewnie w tych pozycjach, które są dla nas najważniejsze, jesteśmy w stanie rozmawiać bardziej otwarcie, no ale w tych pozycjach, gdzie jesteśmy zabezpieczeni dobrze, możemy rozmawiać o zawodnikach perspektywicznych, o prospektach, o zawodnikach, którzy w przyszłości może będą stanowili wartość czy sportową, czy finansową, ale na wejściu to będą zawodnicy do rozwoju.
Tak uczciwie, klub ma szansę dojść do modelu, w którym bilansuje się sam bez udziału, powiedzmy, właściciela?
Pewnie tak, no bo ciężko powiedzieć, że, żeby takich szans nie było, natomiast on, ten model zakłada, musiałby zakładać po pierwsze bardzo regularną grę w Europie i bardzo odpowiedzialną politykę transferową.
Okej, ja sobie zerknąłem, bo, bo widziałem, że teraz będą wpadać sprawozdania finansowe z klubów i, i w przypadku Rakowa też, też yy, co, co, coś wpadło. I, I tak sobie myślę, bo tam w przychodach są kwoty. Yy, zastanawiam się inaczej. Ile w przychwo-, przychodach Rakowa to są kwoty od spółek yy, Michała Świerczewskiego? Bo to trudno tak wyczytać ze sprawozdania.
Jeżeli chodzi o przychody sponsorskie, to, to nie są wielkie kwoty, bo, e, bo też e, system powiązań między klubem a spółkami powoduje, że, że są pewne ograniczenia, nie da się promować w nieskończoność i za e, kwoty, które są zupełnie odrealnione, więc to są realne, rynkowe kwoty i to nie są kwoty, które byłyby bardzo znaczące, jeżeli chodzi o te wpływy sponsorskie. Bardzo dobrze i tu muszę pochwalić poprzedni zarząd i osobę Piotra, i osobę Dawida, i ludzi, którzy pracowali. Bardzo dobrze rozwinięta jest ta struktura sponsorska. Oczywiście to też jest tak, że część tych sponsorów została pozyskana także dzięki kontaktom Michała Świerczewskiego i tego też nie będziemy ukrywać, że, że on też jest magnesem dla niektórych do tego, żeby z Rakowem rozmawiać. Natomiast to powoduje, że ci sponsorzy, nawet ci tylko, którzy są widoczni na koszulkach, to są realne, duże środki dla klubu.
Pan jest zorientowany świetnie pewnie w tym, jak to wygląda, może na tle nawet ekstraklasy, tak mi się wydaje, tak przynajmniej myślę. Da się jakoś Raków umieścić, jeżeli chodzi o przychody ze, ze, ze sponsorów, nie wiem, na mniej więcej którymś miejscu w ekstraklasie?
Myślę, że jeżeli byśmy patrzyli na te przychody stricte sponsorskie, to myślę, że w trójce byśmy, w trójce powinniśmy gdzieś się znaleźć. No, ktoś może pewnie poszuka jakieś zestawienia i powie, że na czwartym miejscu, ale raczej to tak jest top pięć na pewno, top trzy wydaje mi się, że, że także.
To tak jeszcze, bo, bo troszkę odeszliśmy od, od tematu transferów, a jeszcze chciałem dopytać, czy, czy jest szansa, że te tematy, które planujecie, pozamykają się powiedzmy w pierwszej połowie obozu?
Chcielibyśmy na pewno, żeby w pierwszej obo-, połowie obozu dołączyło, ja mam nadzieję, trzech, ale taki plan minimum dwóch zawodników.
Mhm. Łukasz Tomczyk w ogóle przyszedł do, do klubu z profilami piłkarzy, jakich potrzebuje, czy, czy już wcześniej z nim ustalaliście, jakie będą potrzeby zimą?
No, ustaliliśmy w tym momencie, jak rozmawialiśmy o tej współpracy już ściślej, wiedzieliśmy, że ona nastąpi, nastąpi już teraz od zimy, albo najpewniej już teraz od zimy. Te profile są trochę, czy jakby podejście Łukasza do wymogów transferowych jest trochę inne niż Marka Papszuna, więc tak, rozmawialiśmy o tym, ale też na bieżąco rozmawiamy i ta komunikacja jest codzienna. Teraz pewnie będzie trochę utrudniona z uwagi na odległość i kwestie treningowe, ale do tej pory ona była niezakłócona, płynna i, i dość intensywna.
W czym te profile się różnią najmocniej?
Trochę jest tak, że bardzo generalnie, nie chcę, żeby ktoś tego, źle tego odbierał, ale pewnie bardziej szukamy piłkarskości, a mniej fizyczności. Chociaż nie zapominamy o tej fizyczności także, ale, ale myślę, że to jest taka generalny kierunek, tylko proszę tego nie traktować, że ja w jakiś sposób deprecjonuję podejście jednej czy drugiej strony. Nie? Jakby po prostu bardziej patrzymy na, na piłkarskość, może mniej na motorykę, ale dalej bardzo mocno.
Tak, czyli generalnie spina się to z tym, co, co Łukasz Tomczyk już, już mówił w wywiadach, że, że u niego, jeżeli ma piłkarza piłkarskiego i motorycznego, to wybierze piłkarskiego, aczkolwiek chciałby te dwie cechy ze sobą połączyć, ale wiadomo, to też kosztuje.
No to, to cieszę się, bo, bo fajnie, jeżeli prezes klubu, nawet tymczasowy, mówi z trenerem jednym językiem.
Co do, co do ligi, to, to w lidze sytuacja jest na styku. Wy podchodzicie z jakąś niepewnością po, po tak kluczowych zmianach w klubie. Tutaj trener, tutaj też prezes, co pewnie też ma jakieś znaczenie.
No ja staram się swoją pracą spowodować, żeby ta niepewność związana akurat z tą zmianą nie była e, za duża. Natomiast jeżeli chodzi o zmianę w sztabie, to ja bardzo głęboko wierzę w to, w to, co się stało, jeżeli chodzi o nowych ludzi, którzy dołączyli do Rakowa. Bardzo mocno będę ich wspierał i do tej pory ich wspieram i wierzę, że to jest zmiana, która, która będzie zmianą dobrą, nie w znaczeniu takim, że deprecjonuję poprzedników, bo bardzo mocno też doceniam to, co zostało zrobione i wiadomo, to jest historia Rakowa, ostatnie lata i wielki udział Marka Papszuna i tych trenerów, którzy, którzy razem z nim tworzyli sztab szkoleniowy, więc tu zawsze, zawsze pozostanie szacunek. Natomiast y, Łukasz Tomczyk jest, ma trochę inne spojrzenie i ja z tym spojrzeniem się solidaryzuję, bardzo go wspieram, chcę, żeby miał komfortowe warunki, ale oczywiście pamiętajmy, że finalnie decyduje to, co się dzieje na boisku. Pamiętajmy, że ta liga w tym sezonie jest bardzo specyficzna, te różnice są bardzo niewielkie i może w, na wiosnę także decydować jeden mecz czy drugi mecz, który może rozstrzygnąć o układzie finalnym w tabeli, więc Nawet mimo ciężkiej pracy, mimo wiary głębokiej w sens tych zmian, w dużego wsparcia i nawet dobrego okienka transferowego, może się okazać przy tak wyrównanej lidze, że jedno potknięcie zniweczy wszelkie plany.
Wy, wy podpisaliście z Łukaszem Tomczykiem kontrakt półtora roku plus dwa lata, tak? Opcję z tego, co, co pamiętam, bo mówię teraz
Półtorej roku plus trzy.
trzy lata, okej.
Tak.
Półtorej roku plus trzy lata, ale bardziej mi chodzi o te półtorej roku. Czy wy macie jakiś plan, kiedy przyjdzie jakaś weryfikacja, czy, czy przedłużacie ten kontrakt, korzystacie z tej opcji, czy, czy, czy nie ma na dzisiaj takiego planu?
Weryfikacja w piłce nożnej jest stała i ciągła i tak naprawdę nie ma takiego jednego momentu, w którym sobie mówimy, że tego dnia dokonamy głębokiej analizy, bo na pewno będzie się odbywała w bieżącym funkcjonowaniu. Natomiast jest moment wyznaczony w umowie, kiedy musi zostać złożone oświadczenie o, o przedłużeniu i to będzie ten moment formalny, który może nastąpić. Natomiast ja zakładam, nie chcę powiedzieć bardzo optymistycznie, ale w miarę optymistycznie, że ten moment będzie dużo szybszy i że te zmiany, wcześniej będziemy przekonani do tego, że te zmiany miały sens i że warto kontynuować współpracę.
No, a mając dzisiaj dość silną kadrę i, i niezłą pozycję wyjściową w tabeli, brak mistrzostwa byłby dużym rozczarowaniem w Częstochowie?
Musiałbym wrócić do tego, co powiedziałem przed chwilą, jeżeli chodzi o tabelę i o ten sezon. Myślę, że z jednej strony tak, ale z drugiej strony ktoś powie, że przy tak wyrównanej tabeli tak naprawdę może decydować ten łut szczęścia, tak? Więc na pewno jako rozczarowanie traktowalibyśmy sytuację, i to myślę duże rozczarowanie, sytuację, w której nie gralibyśmy w europejskich pucharach, w, czy w eliminacjach europejskich pucharów w przyszłym sezonie. I to na pewno byłoby coś dla nas bolesnego i duży cios. Natomiast mistrzostwo, ja bym chciał się skoncentrować pewnie na tych najbliższych meczach, zobaczyć, jak to funkcjonuje, a, a przy tak, jak mówię, kolejny raz w wyrównanej lidze, to dbanie i granie bez wielkich potknięć może zaprowadzić nawet na sam szczyt.
A, a ten brak pucharów, którego wam oczywiście nie życzę, ale zawsze takie, ta, ta, takie coś jest możliwe, to byłoby bardziej rozczarowanie sportowe, czy takie tąpnięcie finansowe, które byłoby odczuwalne bardzo mocno?
Na pewno powiązanie finansowe jest dość duże. No widzimy, to nie jest wielka tajemnica, bo wystarczy wejść w regulaminy, jakie przychody są związane z występami w Europie, ile można zarobić na, na tych dobrych meczach w europejskich pucharach, więc na pewno finansowo to będzie miało, miałoby duże odbicie, mam nadzieję, że nie będzie miało. A druga kwestia to kwestia sportowa. No, jesteśmy ambitnymi ludźmi, chcielibyśmy prowadzić Raków na tych europejskich salonach, a nie na tych salonach tylko bywać raz na jakiś czas. Chcielibyśmy, żeby ta trudna do wymówienia dla niektórych nazwa Raków Częstochowa w Europie była jednak wymieniana i żeby ludzie się powoli przyzwyczajali, jak prawidłowo te dwa słowa wypowiedzieć.
To jeszcze na koniec podpytam o porównanie, które się będzie pojawiać. Będziecie z tym porównaniem na pewno w jakiś sposób musieli się zmagać. Jaka jest różnica w bezpośrednim kontakcie pomiędzy trenerem Tomczykiem a Markiem Papszunem?
Dzisiaj po dwóch dniach bycia w klubie pewnie ciężko, żeby rozrysować mapę tych różnic, natomiast na pewno jedną rzecz, którą już mogę powiedzieć, tylko też proszę, ja się asekuruję, bo nie chcę, żeby ktokolwiek zarzucił mi złe słowo o Marku Papszunie, bo naprawdę jako o trenerze mam o nim bardzo, bardzo, bardzo wysokie zdanie. Natomiast Łukasz także z racji tego, w jakim momencie wchodzi, w jakim też jest wieku, na dzisiaj jest osobą bardziej otwartą na spotkania, na wysłuchanie tych osób, które w klubie są dłużej. To jest efekt tych dwóch dni, to mogę powiedzieć na, na już, a kolejne ewentualne różnice, myślę, że to kwestia czasu może, może przynieść. Na dzisiaj odbył się jeden trening, po którym ciężko wyciągać jakieś wnioski, ale będąc z boku już można było dostrzec pewne elementy, które różnią także w takiej codziennej pracy Łukasza Tomczyka i Marka Papszuna.
O to też chciałem zapytać, że jedno to różnica w bezpośrednim kontakcie, a drugie jaka jest różnica na boisku podczas treningu? Czy, czy, czy właśnie już coś się da wskazać, coś się rzuca w oczy?
To tylko dwie rzeczy, ale drobne, bo nie chcę wchodzić w jakąś wielką analizę po jednym treningu. Jedna kwestia stricte techniczna, e, związana z technologią odprawy. W chwili obecnej te odprawy w dużym stopniu zostały przeniesione z sali gimnastycznej, na której do tej pory się odbywały, na boisko i tam został ustanowiony, ustawiony też telewizor, na który można, czy ekran, na który można, pod który można się podpiąć i pewne rzeczy pokazać już na boisku i nie, nie, nie omawiając tego wszystkiego podczas odprawy. A druga kwestia, już bardziej pewnie związana z przebiegiem samego treningu, to, to takie wrażenie, że te duże gry, które kończą zazwyczaj jednostkę treningową, są bardziej płynne, to znaczy mniej jest uwag ze strony sztabu, ale to też może wynikać z tego, że to był pierwszy trening i tak naprawdę pewnie sztab szkoleniowy także mocno obserwował mm, tych zawodników, bo pierwszy raz miał do czynienia z nimi, więc tutaj bym nie wyciągał daleko idących wniosków.
No, dla piłkarzy to bardziej typ szefa czy kolegi? Jak to się rysuje?
Ja mam wrażenie, że Łukasz Tomczyk to nie jest typ kolegi z piłkarzami, ale to też nie jest pewnie typ takiego szefa w znaczeniu osoby nieprzystępnej i mającej problemy z komunikacją. Natomiast nie mam wrażenia, że Łukasz Tomczyk jest trenerem, który jest typem brata Łaty, który przyjdzie, poklepie, po, pochwali i nie jest w stanie zrugać czy, czy, czy powiedzieć stanowczo, czego oczekuje od piłkarza.
Dzięki wielkie, tyle ode mnie.
Dzięki.